dziewiątego listopada, wtorek, święto poświęcenia Bazyliki Świętego Jana na Lateranie. Z Ewangelii Świętego Jana. Weźcie to stąd, a nie róbcie z domu Ojca mego targowiska. Dzisiaj w Kościele obchodzimy e, święto e, Matki Kościołów, Matki Kościołów Rzymu, ale całe, całego świata, Bazyliki na Lateranie. E, moi kochani, i patrząc dzisiaj na tę bazylikę jako na matkę, jako główny kościół całego świata, musimy spojrzeć też na nasze kościoły, na nasze kościoły te z cegieł, te z materiału zbudowane. Jak my troszczymy się o nie, jak dbamy o nie. Nie tylko wizualnie, ale także duchowo. Czy rzeczywiście w tym domu modlitwy, moim domu parafialnym, do którego chodzę, dbam nie tylko o to, żeby było pięknie, żeby był ten nastrój taki wizualny, duchowy, czysto, porządek, kwiaty, wszystko poukładane, ale przede wszystkim to, co powiedziałem przed chwilą, ten nastrój duchowy, czyli czy czuję tego ducha modlitwy. My tego ducha modlitwy do kościoła my wprowadzamy sami. To my przychodzimy do kościoła z duchem modlitwy, prosząc o relację z Jezusem. On tam na nas czeka cały czas, nieustannie, dwadzieścia cztery godziny na dobę, w Najświętszym Sakramencie. Już w wielu kościołach jest tak wiele kaplic adoracji Najświętszego Sakramentu, gdzie możemy przyjść i w tego ducha modlitwy, w ten Duch Boży mieszkający w tym domu wejść, zaczerpnąć go, wziąć siłę, zabrać coś z tego kościoła duchowego, nie materialnego, tylko duchowego i zanieść go do świata, do naszych domów, do naszych rodzin. Troska o mój rozwój duchowy mojego kościoła parafialnego. Ale także to, to dzisiejsze święto nam mówi o takiej trosce duchowej mnie jako człowieka. Święty Paweł apostoł w pierwszym liście do Koryntian powiedział: czy nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży w was mieszka? Moi kochani, każdy z nas jest świątynią Pana Boga. Każdy z nas poprzez sakrament Chrztu Świętego został konsekrowany do tego, aby Duch Boży, aby Bóg zamieszkał w nas. I tu też jest ta troska właśnie o, o to, jak ja pozwalam Bogu mieszkać w moim sercu. Czy rzeczywiście to moje serce, moje wnętrze, ja sam w sobie jestem świątynią, świątynią, w której mieszka Bóg. Czy może potrzeba, aby przyszedł dzisiaj Jezus i tak jak przyszedł do Je- świątyni jerozolimskiej i powypędzał przekupców, kupców, przekupki, wszystkich, którzy handlowali zwierzętami, ptakami, zrobili targowisko z, z, ze świątyni.
Ileż razy w naszym życiu robimy takie targowisko z naszego serca, z naszej świątyni ducha, która jest we mnie, w moim sercu. Ile razy to przepełnione jest właśnie jakimiś grzechami, pokusami, moimi ludzkimi słabościami. To jest ten moment dzisiaj, ta dzisiejsza Ewangelia, to dzisiejsze święto stawia przed nami właśnie taki moment, kiedy możemy zastanowić się, co jest wnętrzem mojego serca, co jest wnętrzem mojego ja. Czy tam rzeczywiście mieszka Bóg, do którego może przyjść każdy, z którego każdy może zaczerpnąć. Moi kochani, na budowę świątyni Ducha Świętego w sobie, na piękne relacje z naszymi parafiana, parafiami, z naszymi wspólnotami, z naszymi kościołami. Z serca Wam dzisiaj błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego wtorku.